Nie? Witam was, kochani, tutaj ja, Limonka, a ze mną dzisiaj jest Dark. Przywitaj się.
Dzień dobry.
Witam was w grze Overwatch. Dzisiaj będziemy najprawdopodobniej grać jednego rankeda, może jakiegoś quicka. Chciałem zaprosić ogólnie też tutaj do mojego kolegi, kumpla oczywiście, którego jestem moderatorem na live'a, który, na live ogólnie, które najczęściej są o godzinie osiemnastej, praktycznie codziennie. I tutaj jeden taki specjal dla was, otworzę jedną skrzynkę, bo oczywiście więcej nie udało mi się zaoszczędzić, ale może coś przyjdzie z tej nowej skrzynki. No zobaczymy.
Trzymamy kciuki.
Oczywiście jedno wielkie gówno, ale to jest norma u nas. I wszystko jest powtórzone.
Główna skrzynka.
No oczywiście.
Jej!
No to możemy startować.
Norma. Dobrze, to startujemy. Ogar. Powiem ci, że za ten wygrany mecz chyba... Znaczy nie wiem, czy mi coś podskoczyło, jakiś ten...
Czy powiem ci szczerze, ja też zobaczę za chwilę.
Jakiś...
Ja podskoczyłem o trzydzieści jeden punktów. Równo trzydzieści jeden, więc...
To ja mam najwyższa w sezonie bieżąca.
O, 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 o.
Podskoczyłem, ale nie wiem, gdzie to sprawdzić, ile podskoczyłem.
Ja, bo mi zaczęło lekko ścinać.
No, niestety nie pamiętam. Dokładnie.
Zaczęło mi ścinać znowu? O. Kamerka znowu płynnie chodzi, a obraz się zmniejsza. To jest normalne. Mam ustawione dobrze? Szybko sprawdzę.
Kings Row.
Tak, wysoka wydajność profilu. Co by tu wziąć? Widzę, że dwóch D P S-ów mamy. Hmm.
Aha, mamy dwóch D P S-ów.
O, już mamy jednego.
Ja chyba sobie standardowo wezmę heala. Tak myślę. Albo tanka.
Spokojnie, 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 platyna, spokojnie.
Co my atakujemy Kings Row.
Atakujemy Kings.
O.
Maybe ja bym wziął coś, żeby ich... Maybe coś bym wziął.
Znaczy Genji... Genji jest dobry w tym zestawieniu, bo on sobie przeskoczy. Okej, to ja sobie wezmę Lucię w takim razie. Myślę, że Lucia tutaj będzie całkiem spoko.
Oj, coś przycina, nie wiem. O, czterdzieści jeden F P S. O, pięćdziesiąt. pięćdziesiąt.
A to ja kurczę mam sześćdziesiąt wreszcie.
Właśnie. Nie, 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 wiesz...
Mimo tego, że streamuję i nagrywam.
O, czterdzieści znowu. Co jest?
<clears throat> Overwatch ma to do siebie, że niestety przy nagraniu i przy streamowaniu to ma tak, że wiecie, jak na przykład nagrywacie i tak jak ja jednocześnie streamuję, to jest problem, bo <laughs> klatki uciekają.
Czekaj, bo już... Tylko wydajność.
Ale Limkowi nie powinny uciekać, bo Limek chyba tylko nagrywa. Czy Limek też ma streamy i chce się zareklamować u mnie na odcinku tak samo jak ja u ciebie?
Ale nie. Ja nie... O, już jest.
Nie, musiałem jedną rzecz poprawić, wiesz?
A.
Znaczy jak wiesz,
Oczywiście u mnie również pod odcinkiem będzie link do kanału Limonka, nie? Gramy z nim, to wiecie.
powiem ci tak, jak wy próbujesz nagrać w dwa K, nie? A ja nagrywam teraz w dwa K.
Co ty? Ja chłopie nagrywam w H D zwykłym, bo stream, znaczy komputer nie uciągnie mi streama i tego.
A ja w dwa K próbuję. Ale widzę, że... O, dobra. Zmniejszyłem tak.
Hanzo świnia po prawej.
Dobra, już uskładam tarczę. Widzę, że troszkę mi tutaj zżera, nie wiem dlaczego.
Całkiem po prawej jest świniak.
Kurwa. No nie, bez śpię, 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 śpię. Dobra, obudzili mnie.
Ja też umarłem. Kurde, ale to było głupie. Ale wejście to było głupie. <clears throat> Na szczęście możemy się jeszcze zreflektować.
Dobra, ja spadłem. Jak w sumie chciałem...
Pasowałoby się przegrupować.
No to weź tam kliknij C i przegrupuj się, nie?
Mamy za A.
Ja
No to tak, przegrupuj się stary, jak wiesz. Nie ma wszystkich ludzi.
mam pięćdziesiąt lat.
Świnia, świnia nam podchodzi. I gwałciciel, znaczy Reaper.
No możesz mówić takie rzeczy, spokojnie. U nas to wiesz. U mnie...
Ale ja u ciebie nie chcę takich mówić rzeczy, to u ciebie. U ciebie to wiem, to u ciebie wiem, że mogę mówić.
U mnie wiesz, u mnie to tak, takie rzeczy niedługo będzie na, na normie, bo wiem, że nie będę tutaj, jak to się nazywa, ee, no tego zarabiania włączał, więc
O fuck. Anemaje. Won, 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 won. A.
o tył, o tył, gin, gin, gin. Trafił to we mnie.
Widzę. Ładnie zatrzymałeś.
Dobra.
<clears throat>
Uhu! O kurwa. Nie! Piątka myślałem, że trafię.
Dobry ult poszedł.
Fuck. Oj, coś mi się wydaje, że będzie to krzyczenie na, na obecnym odcinku.
Może będzie.
Więc jakby co, to przepraszam.
Jak kurde będziemy wygrywać, niech będzie krzyczenie.
No nie, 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 wiesz o co chodzi? Ja mam coś takiego, że jak mocno krzyknę, to mi się automatycznie wyłącza mikrofon. Nie wiem o co chodzi.
No to grubo.
Wiesz...
Witam cię, Kama, siemanko.
Witam. Nie? A jakby co, Dark nagrywa na live, więc jakbyście słyszeli niki czy coś takiego, to nie gniewajcie się.
Taking the pointa. Tak, tak, to nie bierzcie tego pod uwagę, tak po prostu musi być. O, ale mnie zabił. Ten dżunk. Śmieciownik jeden. Jadę do was, bo widzę, że tam wszyscy kurczę na low H P.
Jezu, myślę, że Boże, nie ogarniam tej raz tej myszki, naprawdę. Tej nowej... Ogólnie polecam tą myszkę, bo jest bardzo wygodna, nie? Jak za tą cenę to jest zarąbista myszka, ale jak ktoś ma się przyzwyczajać, to... Przyna- jeżeli ktoś nagrywa i chce się od razu przyzwyczaić, to nie polecam. Bo tak to nie działa.
Nie polecam.
Leci opona.
Wiem, mnie zgwałcili. Tam wpadłem do tego. Do zejścia. Ja troszkę będzie słuchać klawiatura, ale tak jakby co. Nie mam jakiej wyciszy.
Na plecach będziemy mieć zaraz Reinhardta. Już jest. Rein na plecach. Dobra, nie żyje. <clears throat>
Ja mam też w sumie pod Isaaca włączone te ustawienia, więc temu może mi ścina.
Ana na daleko.
Do wykorzystania ramu mam dwa procent, rozumiesz to?
Och! <clears throat> Nie rozumiem. Nie wiem, jak tak może być.
Procka dwa, Procka mi osiem procent wykorzystuje. Logika, kurde, nagrywania.
Co ty? To ja mam stary właśnie procka mi wykorzystuje ramię.
To mi wykorzystuje dwa procent ramu. Nie wiem do czego.
Czekaj, Limek, lecę.
I dobra, w sumie trochę miejsca mam mało, więc też tam nagrywki. Troszkę wiem, że O B S szaleje, mam mało miejsca. Od boku wchodzi ktoś.
Mam ulta w razie czego, ale to poczekam, jak się ten odpali.
Ręka.
Dziękuję za ustawienie followa.
Dobra, młotem z młotem nie było, ale wydaje mi się, że nie wykorzystał mu tego.
O, dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Jakbyś słyszał gdzieś ulta żołnierza, mów.
Dobra.
To puszczę swojego.
No.
Leci Ana. Puściła dobrego granata. Bardzo dobry najdodany. Chyba żołnierz puścił ulta, tak mi się wydaje.
Proszę ulta kogoś innego, nie żołnierza. Dobra, złapałem żołnierza. Dobra, jakby co swojego już ulta mam. W sumie mamy trzy minuty, więc nie wiem, wydaje mi się, że będzie ok. Zdążymy.
No nie wiem, wiesz, pasowałoby się przegrupować trochę, bo oni nas odciągnęli od tego payloada. To jest problem.
A właśnie, Dark, jak podnoszę rękę, nie słychać tego takiego, takiego uderzenia jakby. No.
Nie, ja się nie, nie wsłuchuję, bo, że tak powiem, skupiam się, staram się skupiać na grze, nie? Tak wiesz.
Nie, bo właśnie tak się zastanawiam, czy to słychać bardzo.
Kurde, my mamy divę w ogóle?
Mamy, mamy. Koło mnie cały czas stoi, wiesz?
Nie mamy. Mamy divę?
Tak, koło mnie stoi.
No to kurde, czemu chłopie ten Junkrat nas tak karze?
Wieżyczkę roz, z, rozstawili.
Widzę.
O, poszła! Poszedł ult.
Ładnie poszedł. Ładnie to, to było ładnie.
No.
O Boże! To będzie stary ten.
Play of the game.
To będzie play of the game, nie? Bez kitu. To takie coś.
Ej, świnka chyba nie wie, co się dzieje, nie? Przyciąga ciebie zamiast leczyć się, jak jest na low. Wow! Rain from a dark!
Double kill.
Jak mnie wybiło.
Brawo, ładnie, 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 ładnie.
Bardzo dobrze.
To był dobry mecz. To był bardzo dobry mecz, moi drodzy.
Wydaje mi się, że to.
Sko. trzy do zero.
Witam ogólnie hajsowniczko, przepraszam, że cię nie powitałem.
Cześć, Kama.
Moja piękna przyjaciółka.
Dobra, bronimy się. Musimy się wybronić dłużej niż oni.
Znowu mam trzydzieści klatek menu. Wybierania. Dobra.
Ja wiem, czy D.Va to jest taki dobry pomysł.
To obronie mniej, ale wiesz.
<clears throat> Żołnierz jest okej.
Maybe, maybe, maybe.
Mm. Pikujesz Reina znowu na początek?
Mega i wezmę.
Mejka.
Mega i wezmę, więc tak.
Okej. No nie podoba mi się ten team. Ja nie wezmę Any, bo nią nie umiem strzelać.
Mhm. No rozumiem.
Wezmę Lucia, bo on jednak obszarowo leczy. Ale Ana by się przydała, coś taki direct heal. No mamy snajper.
Prze...
To nie jest ale...
A, bo nie mam drugiego heala. No tu jest...
Mam jednego heala i to słabego, no bo ja leczę obszarowo wszystkich słabo, nie?
Wiem coś po hotsie dzisiejszym.
<laughs> Ale powiem ci tam w hocie, bo wcześniej żeśmy grali w hotsa ogólnie, nie?
Cześć. Mhm.
Także nie tylko Overwatch na streamach i na, na YouTubach, też inne gry, zachęcamy, do linka idą.
No wiadomo. Hots niedługo też będzie u mnie na YouTube.
Ale ogólnie dzisiaj jak graliśmy tego hotsa, to tam w, tak w jednym momencie w tym drugim meczu to Lucia miałeś, Boże, jak ty źle wleciałeś w ten team.
<laughs> Bo ja myślałem, że wiesz, że, że taki...
To było takie chłopie jolo, nie?
Ale wiesz co pomyślałem? Mówię, e, lecę w nich, może będzie, wiesz, może jakiś atak ma tak jak z Overwatcha, bo w Overwatch trochę obrażeń zadaje. I taki pum pum, pum pum, kuźwa, co jest?
No. No i niestety, nie udało się, nie?
Znaczy nie, wygraliśmy w drugi przecież, przeze mnie.
Ale...
Przyspieszałem payloada.
Tak, tylko że nie wygraliśmy przez tą twoją akcję, stary, no sorry. To twoja akcja to była, Boże.
No nie. A nie, pod koniec.
Tak patrzę i sobie myślę, no to nieźle, Limek.
No wiesz, jak pierwszy raz też grasz postacią, to jest inaczej, nie?
Eee, potrzebujemy tego Genjiego mają i potrzebujemy, bez kitu, potrzebujemy yy, Reina. Bo Rein to nas będzie ultem tak karał, że...
A mamy drugiego ogólnie tanka?
Dobra, zabiłem tego.
Mamy dwóch tanków, więc ja się nawet nie zmienię.
Ja też nie wiem, bo jestem tym, nie? Jestem stary healem. Genji nam wszedł. Genji na punkcie. Oj, Rein mnie złapał. Kurde, umarłem. Panowie, na... Szybko, szybko, szybko.
Go to pointa. O kurwa, ale mnie jedno szczołem.
Got point.
Dobra, ja się jakby co zmieniam, nie wiem na kogo teraz. Junkrat.
Dobra, spróbuję to ładnie wziąć, ale...
O, ale fajnie, że mi mikrofon myszki nie chce złapać, jeden plus.
O, ładnie ten D W zabił tam.
Ta myszka jest głośniejsza, bo jest z metalowym klikiem.
No.
Ale, powiem wam szczerze, mikro nie łapie mi tego, to jest...
No.
A ciebie słuchać na jeden procent, nie wiem dlaczego.
Nie bym poleczył, ale...
Ja mam procent. A, bo to pokazuje. Chwilę, powinienem ten program schować.
Genji na górze nad wejściem, już po naszej stronie. Ale mi fara chciał. No to żołnierz ma ten, żołnierz ma stare zadanie, ściągać farę, nie?
Play of the game.
I to tak hardo ściągać tą farę.
Parę rare? O, Genji jest low.
Farę, witam cię z powrotem, Dujku. O!
Kurwa.
<clears throat> Jeden ginie.
Odpalił się. No, ale zginął. Dobra, no odpalenie. A kto go zabił?
Bardzo dobrze. Jojo. Joro.
Dobra, nic, tylko mnie zabił.
Ty gdzie on poleciał?
Właśnie nie wiem, wiesz?
Kurde, no jak mi każe ten Junkrat głupi. Mm. Enemies on the pointer. No to słabo.
Ja wiem, co mi tak zżera. Discord. Teraz zauważyłem, co mi zżera klatki.
<laughs>
Tak, spojrzałem sobie na Discorda i tak mu zmniejszyłem trochę tą wydajność, nie? Patrzę, sześćdziesiąt równo.
No, no. Nie mów, że Discord zżera wydajność.
No i to dość sporo, wiesz?
Lol.
Z procka zeszło mi... Miałem osiem siedem procent, teraz mam cztery procent i dwa ramu nadal.
Ty, bo kurde, farę to by mogli zabić. Ja się na farę nawet nie rzucam, nie?
No wiesz, nie ma co, wiesz? O kurde, tam trochę ich jest na tym punkcie.
Bo kurde, no proszę cię. Ja fary bił nie będę, nie?
O, wyżej, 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 kurwa, junk.
Nie ja jestem od tego, że tak powiem.
Ej, coś mam opóźnienie na myślę, coś mi się wydaje, że za chwilę mi się rozładuje i będzie przypał.
Leci ona. Ładnie ściągnięta.
Coś... No okej. Dobra, nawet mogą przejąć pierwszy, tylko po prostu, żeby nie przejęli drugiego. To będzie dobrze.
No, fara! Z góry.
Zauważyłem. Zauważyłem, jak się...
Ale nie było to źle.
Nie wiem, czy ciebie zmasakrowało ciebie.
Cześć, Pixel.
Witam, Pikselku.
Genji po prawej stronie. Na plecach przed nami.
Na razie to mi...
Brawo. Brawo. W ogóle to wytropiłem tam gdzieś kiedyś nowy skin do Any, taki z takim żółtym kapturkiem. Całkiem fajnie wygląda.
Żółtą z kapturkiem. Taki jak z Star Warsów, coś takiego? Po Star Wars wyglądający?
No, podobny. Znaczy nie, to nie jest legendarny, tylko zwykły.
A, myślałem, że wiesz, do Any legendę tam dropnąłeś taką. Mi tak przypomina z tych nie droperów, tylko no z Star Wars.
Żebym ja musiał falę zabijać, no to to już jest szczyt.
Czekaj, ja dopiero z ultem tam lecę.
No i uwaga.
Kurde.
O kurwa. Lewo, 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 lewo.
G G! Moi drodzy, dwa mecze wygrane.
G G, well play, guys. Nie no, fajnie było, szczerze, bardzo fajny odcinek. A zobaczymy, kto będzie miał play of the game pewnie.
Kurde, no. To będzie dobre.
Nasz kochany Dark Spirit.
I to chłopie trzy zero. Ale nie ta powinna dostać play of the game za to wykończenie wszystkich na końcu, nie?
Maybe.
No stary, proszę cię.
Może Jungle też dostał.
Diva?
Versus the amount they will well play. Yes.
Brawo.
Milton.
Oczywiście, że ona.
I ma to fajny ten, bo to mi się ten e, podoba.
No.
A nie za tą akcję, za tą wcześniejszą.
Za to.
No.
Nie, ona puści ulta do góry. To jest ta akcja.
Takie tyn, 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 tyn.
Ładnie to wycięła. To dzięki niej wygraliśmy, nie?
No. Ona wycięła wszystkich.
No, kurde, to było grube. Ej, no i dam jej, nie? Za tego play of the game dam jej.
Ja tobie dałem, więc...
Dam jej kartę. Będzie epic.
Dobra. Dzięki wam, kochani, za oglądanie.
Epic.
Zostawcie suba, lajka.
Ja też dziękuję, tak, sub, like.
Jak i kliknijcie w ten jebany dzwoneczek. Nie no, no nie jebany, ale jebnijcie w ten dzwoneczek.
Tak, dzwoneczek to też jest bardzo ważne, moi drodzy. I u mnie, i u Limonki dzwoneczek. Dzwoneczek to jest najważniejsza rzecz na YouTube teraz. Sprawdźmy, ile dostaliśmy punktów.
Na razie, cześć i czołem.